Nie poczekaliście na mnie. A określili miejsce w Tywenzach?
Ty węzy, tylko tyle.
Jak tam?
Wolne.
Dobra. Czyli co, jak na stanowo i...
Co?
Jak na stanowo i dalej, nie?
No tak, tak.
No i musi mapa się zaktualizować w głowie.
Ha.
O, Jezus, ciągnij.
Aż podskoczyła.
Hop, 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 hop.
A tu nie masz nachylonej tej.
Co ty, nie widzę. Jedzie?
Dajesz.
Dawać go? No i opa. Nic. No i teraz.
Ja pierdzielę.
Tu coś leży. Widzisz?
Widzę, widzę. O pierdzielę. No dobra. Sztum dziewięć dziewięć osiem, zgłosila pięćset trzydzieści dziewięć dwadzieścia dwa.
Można wysiąść, Rafał?
Tak.
Można.
O, pizda.
Słuchaj, e, kasztan na drodze, e, ruch na, na tą chwilę zamykamy. Siły i środki wystarczające, przystępujemy do działań.
Dobra, ja zabezpieczę.
Niech samochód stoi, weźcie tylko piłę i ten. Stop, stop, stop. Skąd to się... To z tego, ale patrz jak to przeniosło, ty.
Tam źle postawił.
Dobra, spokojnie.
Ta miotła to... Ta miotła to niepotrzebna, ale dobra. Co?
Ale zapierdala to.
Tak. Dobra. Marcin, na mniejszy go! Na mniejszy! No halo? No myślę, że jakieś jeszcze dziesięć... Nie no, do pięciu minut, słuchaj. Bo to tylko konar spadł, my go usuniemy z drogi i możemy dalej. A co masz? Gdzie? No to dobra, pojedziemy. Nie ma opcji. Się samochodem. Rafał, zostaw to. Obracaj się samochodem już, dobra?
Ja, a to...
Wyjazd mamy. Wyjazd mamy jeszcze jeden. Hartowo. No drzewo też.
Sztum dziewięć dziewięć osiem, zgłoś się dla pięćset trzydzieści dziewięć dwadzieścia dwa.
trzy dziewięć osiem?
Kończymy działania na Tywenzach. Będziemy teraz, tak jak tam na telefonie dzwoniłeś, przedysponowywać, przedysponowywać się na Chartowo.
Dobra, zrozumiałem.
Micheliny palimy, jedziemy.
No i teraz
Jakby nie wiem. Jest?
Stałe. Jo.
Tak to jest, jak oni nie przycinają.
Biało.
Sztum dziewięć dziewięć osiem, zgłoś się dla pięćset trzydzieści dziewięć dwadzieścia dwa. Na miejscu przystępujemy do działań. Linia zerwana.
Zrozumiałem.
Nie.
No bo widzę.
Postoimy.
Oj.
Ajajaj.
Dobra.
Dobra, zabezpieczenie zróbcie. E, na razie nic nie ruszać, tak?
Czekaj, czekaj Robert, ja jeszcze z prawej strony nie mam żadnego drzewa?
Nie. Sztum dziewięć dziewięć osiem, zgłoś się dla pięćset trzydzieści dziewięć dwadzieścia dwa.
trzy dziewięć osiem.
Słuchaj, mam zerwaną linię, potrzebuję energetykę.
Dobra, a powiedz mi, to jest y, na jakiejś posesji, czy nie?
Drzewo przewróciło się, słuchaj, na pole. E, droga dojazdowa e, to jest do Jasnej. E, no i no, będziemy starać się to usunąć na tyle, na ile możemy, a resztę zostawimy dla energetyki.
Weź mi zrób zdjęcie i podeślij, co? Ja zobaczę, jak to wygląda i zaraz do ciebie zadzwonię.
Prawidłowo.
Ja nie wiem, czy tam w ogóle możemy podejść, co? Chuj wie, jak to jest pod prądem?
Czekaj. Znaczy wydaje mi się... Mhm. Kurwa, to się aż tak sypało. Co, zakleszczyło?
Się Rafał.
Nie taki suchy w środku.
No ładny jest.
No widzę właśnie, że wałek ładny.
Nawet nie jest pokręcony. Tu środek kawałek poskręconego.
No.
Jak kurwa, gdzie ci śpieszy? Na godzinę ci płacą!
No mi się śpieszy. Ty podobno weekend chciałeś zacząć.
Nie na alkohol.
Daj, daj go tu.
Tu?
Tu.
Tu go daj.
No to masz. Tak, tak, go na pewno dźwigniesz.
To myślisz, że na tym metalu pójdziemy? O, dobra, dobra. Dobrze. Czekaj, czekaj.
Czekaj jeszcze raz go.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Ja trzymam, ja trzymam.
Jeszcze raz. Dobra. Czekaj.
Jeszcze raz wigor.
O, teraz.
Pany.
Co?
Co?
Ten nasz
Dawaj, Dawid.
puścił, no.
No dobra. Jeszcze popraw. O. Co? Dobra, kończymy.
Ale teraz to widać, że używane.
O Boże.
Zapytaj, czy takie wystarczy. O.
Wszyscy? Czy ktoś na górze?
Wszyscy.